More will rise to take my place.
Fajnie mówią. Pszt, pszt, pszt. A, to będzie chyba wieża ogrodowa, o ile dobrze pamiętam. Ale nie jestem pewien. He. O, jak pięknie słychać. Ptaszki. Ptaszki ćwierkają. Hop. No, leć. Okej. Piciu, piciu. Tak, chcemy. Zapisz, tak. No, wiszące ogrody.
So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens. Ours, however, do not provide sanctuary to monsters.
Cud w ogóle.
Do not allow him to pass!
O nie, to są ci czerwoni. No, nowi przeciwnicy dla was.
Do not allow him to... Unfortunate that I must dirty my hands on the likes of you.
Ajajaj. Ciachaj, ciachaj. <laughs> Tamten jak dał tamtemu po plecach. Książę, co ty robisz, pajac?
You'll have to do better than that.
Jaki skok są? A masz. Dobra, tutaj co trzeba było? A, już wiem, którędy. Teraz jakieś żyto? Nie, żytko mamy całe. To teraz do drabinki lecimy. A, no i znowu ten pajac. Zabij. He. Ej, no z tym mieczem to o wiele szybciej idzie z tymi dziadami. Tylko dwa razy już? No bez jaj. Fajnie.
Unfortunate that your foe is so
Styknie? O, jest. Oni mają fajne miecze, to sobie weźmiemy. Hep, hep. Kurde, dawno się nie grało w tą część. Fajnie tak sobie przypomnieć. W ogóle ostatnio w nic nie gram. Zamówiłem sobie tego Wiedźmina edycję kolekcjonerską 2. Teraz czekam jeszcze pół roku i sobie pogram w Wiedźmina. No i za pół roku pewnie was zaniedbam, jak się dorwę do Wiedźmina i pewnie tak mnie wciągnie, że nie będę nic nagrywał. Tylko będę ciągle manieczył Wiedźmina. Kurde, się doczekać nie mogę, masakra. A jak tam ci, co się interesują, to pewnie wiedzą już, że tam na początku to trzeba się z więzienia wydostać. Jestem cholernie ciekawy, dlaczego Geralt trafił tam do więzienia. Jak tutaj pod koniec pierwszej części tam uratował króla Foltesta przed zabójcą. A tutaj nagle w drugiej w więzieniu siedzi. To temerskim chyba jeszcze do tego. Ajdź. O, jaki statek. No, dobra, ciśniemy. Ciśniemy, budki ciśniemy. No. Do końca, do końca. No, on tam jest jeden. To wienko sobie rzucimy. <laughs> Szatański śmiech. <laughs> A, tutaj będą rzucający. Zaraz. Tam się w ogóle jeszcze nie zauważyli. A masz. A masz. Z lewej. I z prawej. O nie, czekaj, czekaj. Do ściany, do ściany, do ściany, chodźcie do ściany. A, pięknie. Kurde, szybko podnoś, bo trzeba w nich rzucać.
To jest chyba najlepszy patent na tych dziadów, żeby w nich rzucać. No już dwóch poszło. Zawsze z nimi największe problemy miałem, to do nich latałem. Do nich latałem i chciałem ich tak z bliska. A tutaj się okazuje, że najlepiej to w nich rzucać. Kolejne odblokowanie i... Aha, i tutaj będzie ten. Patrzcie. Skrytka. Szkłytka. Ajdź, nie, źle. Zaraz. To powinniśmy iść. Hyc. Hyp, hyp i hyp. A, no i tak sobie pomyślałem, że z tego Prince of Persia tam, ile to było, 2009, z tego takiego rysunkowego sobie pewnie też zrobię. Zagrajmy wy. Jak zdobędę też. A teraz jest już w tej tańszej edycji, któryś to sobie pewnie zakupię. No i się też zrobi. Tak, niby tak wszyscy narzekali na to, że taka już to nie jest ten Prince of Persia, co te piaski czasu i tak dalej. Nie taki fajny, ale mnie się tam podobał, jak grałem kiedyś. Nawet bardzo. Tam każda walka z każdym przeciwnikiem to tak jakby walka z minibossem była. Ja ogólnie mi się podobało. Ciekawa historia była nawet. To drzewo strasznie mi się podobało, takie olbrzymie. Nie wiem, w ogóle uwielbiam olbrzymie te drzewa. Zaraz, zaraz. No i po co my tutaj przyszliśmy? A, już. Jeszcze na dół trzeba, jeszcze na dół. A to znamy z poprzedniej części. O kurde. No. Co za pacan, ja pierdykam. <laughs> Kurde, zaraz. Mamy trzy zbiorniczki. A raz kozie śmierć. Dobra, jak tam? Tam jeszcze jest. Kurde, no ta kamera jest tak cholernie wkurzająca.
Hyc. Hyc. Biegnij, no. Udało się. Teraz będziemy mieć całe żytko. Całe zytko, całe. A, wiem, w którym miejscu jest jeszcze. Muszę sobie w ogóle poprzypominać, w których miejscach są te przedłużenia, bo niektórych już nie pamiętam. Raz miałem w ogóle zbugowane właśnie takie przejście. Raz mi się tak gra zbugowała, że się nie dało jej przejść. Musiałem odinstalowywać. Dobra, pułapeczki się chowają już. Fajne są ścieżki zdrowia w tym. Ścieżki zdrowia czy życia? Nie pamiętam, jak się nazywały w dwóch tronach. Takie więcej, chyba bardziej z... Nie no, były też pułapki, ale pamiętam, że było też skakania sporo. W jednym miejscu mi się bardzo podobało. Hop, hop. A tutaj mamy wszystko. Dobra. Wczoraj sobie leciało Top Model. No i wygrała moja faworytka, brunetka. Nie pamiętam, jak miała na imię. Widziałem jeden odcinek, ten wczorajszy, ale była już moją... Jak ją zobaczyłem, to już moja faworytka. Nie ma bata na inną. O, fuck, kurde. Geronimo. Chodzenie po takich tych mnie trochę wkurzają. Po takich cienkich rzeczach. Nie wiem jak was, ale mnie tak trochę wkurzają. Kurde, ten statek jest fajny tam. W tle. Taki piękny, taki piękniusi. Ops. Ops, ops i hops.
Oh.
No, tak. Powiedział co wiedział. Powiedział, no. Powiedział, powiedział. A my lecimy tam.
Kurde, ja to po prostu nie wiem, jak to tak można skakać. Ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem, to się śmiałem z tego, jak się trzyma tych krawędzi przy ścianach. Że całe łokcie kładzie na tym, na ścianie i tak śmiesznie to wygląda. No, leć, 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 tylko nie spadnij. Tutaj kiedyś spadłem, a nie miałem już piasków. Okej. Widzimy gdzie. Najpierw do tamtego trzeba. A masz. <laughs> O kurde. No, tak miałeś zrobić. A właśnie, kurde, miałem przejrzeć te, bo muszę się na praktyki załapać w szkole. I miałem w sensie od razu przejrzeć firmy, jakie ten, w jakich można, w jakich przyjmują na praktyki. Kurde, wróciłem ze szkoły i się od razu wziąłem za nagrywanie <laughs> let's play. A pierwsze co miałem zrobić, to sobie właśnie przejrzeć te firmy. Chciałem iść w ogóle do TRW, ale się okazało, że nie przyjmują. Szkoda. Chociaż mogliby przyjmować. Wydaje mi się, że to byłoby dla nich na rękę nawet. By sobie zrobili pracownika, potem go zatrudnili i mieliby tanią siłę roboczą. O, filmik. O, jest już woda. Posuwamy się do przodu, do przodu cały czas. O, widzicie, jak się zbugowało? Co za bugi. Bugi, bugi. Wkurzające są te